Cześć, mam na imię Damaris i przeprowadzę Cię teraz przez krótką poranną medytację afirmacji. Jedyne, co musisz zrobić, to usiąść wygodnie, tak aby było komfortowo dla Twoich bioder i Twoich pleców. Jeżeli tak będzie dla Ciebie bardziej odpowiednio, możesz się również położyć. Najważniejsze to przyjąć pozycję w zgodzie ze sobą na tę chwilę obecną. Będę wypowiadać afirmacje, które możesz powtarzać w myślach, żeby zwrócić uwagę na to, które afirmacje współgrają z Tobą, a które nie do końca są dla Ciebie naturalne i czujesz jakiś wobec nich opór. To wszystko jest naturalne, to jest bardzo dobry czas do autorefleksji i też polecam zawsze po afirmacjach prowadzenie dziennika, aby zauważyć bardziej, aby wejść głębiej w to, co afirmacje przynoszą, przyniosły. Zatem przyjmij jeszcze raz wygodną pozycję siedzącą, tak aby było Ci jak najbardziej komfortowo. Zamknijmy oczy. Rozluźnij twarz, rozluźnij ciało. Weźmy kilka głębokich wdechów i wydechów. Uspokój swój umysł. Wycisz nieco swoje myśli. I zaczynajmy. Pozwalam sobie na zwolnienie tempa i cieszenie się życiem. Traktuję swoje ciało z miłością i szacunkiem. Jestem gotowa się zmieniać i rozwijać. Ufam biegowi mojego życia. Jestem w zgodzie z tokiem mojego życia.
Patrzę w lustro i kocham to, co widzę. Ufam swojej intuicji. Inspiruję innych, będąc sobą. Jestem szczęśliwa i wdzięczna. Bogactwo i obfitość są moim naturalnym stanem. Pozwalam sobie wyrażać się wszystkimi częściami siebie. Znajduję równowagę między dawaniem a otrzymywaniem. Cenię własne przekonania i opinie. Wkraczam w moją moc z pewnością i wdziękiem. Moja samoocena wzrasta z dnia na dzień. Weźmy teraz głęboki wdech przez nos i wypuśćmy powietrze przez usta. Połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej i podziękuj sobie. Namaste.